Dziękuję wszystkim patronom Akademii Gitary, bo to właśnie dzięki waszemu wsparciu mogę robić to, co kocham najbardziej. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnej lekcji pod tytułem Jak zagrać na gitarze sztukę latania Lady Pank. Mianowicie zaczniemy sobie tutaj od ustawienia dobrego brzmienia, które będzie tutaj na początku czyste i aby takie wydobyć, ustaw sobie czysty kanał na wzmacniaczu lub ustaw tę gałkę drive na jakąś minimalną wartość. Następnie dajmy dużo basu, mało middle oraz dużo treble, a na koniec takie efekty jak mocny kompresor, chorus oraz szczyptę reverbu. Dodatkowo oczywiście, jeśli masz taką możliwość, wybierz gitarę typu Stratocaster i ustaw czwartą pozycję na selektorze przystawek. Jeśli masz taką biedę do Lady Pank jak ja, nawet mówiłem to w ostatnim filmie, no to wybierz przednią przystawkę przy gryfie i w miarę możliwości rozłącz w niej cewki. To by było na tyle, jeżeli chodzi o brzmienie. Zanim zagramy jakiekolwiek pierwsze dźwięki, musimy przecież wiedzieć, kiedy na osi czasu je zagrać. Tutaj w tej zagrywce nie zaczynamy grać pierwszego dźwięku na raz, a konkretnie na literkę I. Właśnie w odliczaniu, kiedy dodajemy literkę I między cyframi, będziemy grali to na tak zwane raz I, czyli posłuchaj te trzy i cztery i raz i dwa i trzy i tak dalej. Czyli musimy mieć tego świadomość, że pomijamy jedynkę, a startujemy na literkę I zaraz po niej. Bardzo ważne będzie również świadome zmienianie pozycji lewej dłoni z luźnej na klasyczną. Zobacz, to jest luźna pozycja lewej dłoni, czyli szyjka gitary spoczywa między kciukiem a palcem wskazującym, opierając się tutaj na dłoni, a klasyczna pozycja lewej dłoni jest nieco trudniejsza. Aby ją złapać, należy przyłożyć kciuk z tyłu gryfu, niczym byśmy przykładali odcisk palca do czytnika linii papilarnych. Następnie wyciągamy rękę do przodu, wyginając nadgarstek i oplatamy gryf palcami w ten oto sposób. Jeśli nie wiesz, jak dokładnie posługiwać się jedną i drugą pozycją, na moim kanale znajdują się odpowiednie filmiki filmiki pokazujące, jak to zrobić. Zerknij na nie, link w opisie oraz pokażę je teraz na ekranie, aby łatwiej było je znaleźć. No dobrze, absolutne podstawy mamy już omówione, a więc zajmijmy się tutaj kolejnymi dźwiękami, które trzeba zagrać. Na samym początku luźna pozycja lewej dłoni, środkowy palec na czwarty próg czwartej struny, następnie zaraz pod spodem, również na czwartym progu trzeciej strunie palcem serdecznym czwarty próg. Taki trochę, zobacz, metalowiec albo Spiderman, jak zwał, tak zwał, więc mamy taki chwyt, który do złudzenia przypomina e-moll zagrany w błędnej pozycji. Czyli mamy coś takiego, ale zaraz obok jeszcze bardzo potrzebny jest nam pierwszy palec na trzecim progu struny trzeciej. Tutaj będziemy lewirować między tym dźwiękiem na czwartym progu, a tym na progu trzecim za pomocą najczęściej pull-offów, ale nie zawsze. Uderzamy sobie dosyć mocno te dwie czwórki. Teraz zobacz na to, tak jest za słabo, a tak jest dostatecznie mocno. Po prostu te struny muszą tak charakterystycznie dzwonić wręcz. Na tym polega sekret tego brzmienia, aby było mocno zbliżone do oryginału. To jest bardzo ciężką sztuką do wykonania, ponieważ no, bardzo niewielu osobom udaje się odwzorować to brzmienie, które jest uzyskane na wczesnych płytach Lady Pank. Mi nie udało się to nigdy do końca, ale przecież staramy się każdy tak jak tylko może, więc może kiedyś mi się uda i usłyszycie takie bardziej realistyczne brzmienie. Teraz tak, mamy do uderzenia dwie czwórki. Teraz uderzam jeszcze raz dwie czwórki i wykonuję od razu pull-off z czwartego progu trzeciej struny na trzeci próg. Coś takiego do zagrania. Teraz następnie trzeba potem uderzyć pojedynczą czwartą strunę na czwartym progu, czyli pierwsze trzy dźwięki zabrzmią tak. Dwie czwórki, pull off, pojedyncza struna. Potem dwie czwórki jeszcze raz i małym palcem przekładamy się tutaj na szósty próg. Zauważ, że do tej pory trzymałem luźno lewą rękę, ale teraz, żeby dosięgnąć tutaj małym palcem, muszę ją właśnie ułożyć we wcześniej wspomnianą klasyczną pozycję lewej dłoni. I mamy teraz do zagrania pięć dźwięków po kolei, które będą leciały tak. Trzy i cztery i raz i... Tutaj robimy mini ósemkową pauzę, następnie potem należy uderzyć dwie czwórki ponownie, ale spróbujmy je zawibrować. Ja wiem, że to będzie ciężkie i warto w tym momencie użyć cięższych strun lub wyposażyć swoją dłoń w troszkę większą siłę. Można również to pominąć, to będzie kolejny smaczek, który zbliży nas bardziej do oryginału, czyli uderzam dwie czwórki, vibrato, potem tak jak wcześniej, tylko bez użycia tej przednutki, czyli uderzam tutaj dwie czwórki i odpuszczam palec serdeczny, który wykona nam zmianę pull-offem z czwartego na trzeci próg, czyli A następnie muszę zagrać tak jak wcześniej samotną czwartą strunę na czwartym progu, potem dwie czwórki i czwórkę z trójką. Warto tutaj sobie ćwicząc ten utwór ćwiczyć coś takiego. Czwórka z trójką, czwórka z czwórką i teraz przekładamy czwórkę z szóstką. Po prostu to będzie dobre ćwiczenie, które nas oswoi z tymi kształtami, które należy tutaj łapać. Następnie ponownie czwórki dwie z wibratem, takie trochę dłuższe i czwórki z czwórką i trójką. Potem do zagrania mamy power chordy, ale zagrajmy sobie to jeszcze raz powolutku, aby lepiej uświadomić sobie, jak to naprawdę powinno być grane. Trzy i cztery i raz. I teraz czekamy, czekamy, czekamy. Tutaj jeśli liczysz sobie na okrągło, to będziesz wiedział, że kolejne dźwięki do zagrania będą na tak zwane cztery i jeszcze w obecnym takcie i będzie to power chord dis, czyli palec wskazujący na pierwszy próg struny czwartej. Następnie sugeruję zamiast trzeciego palca użyć tutaj małego palca na trzecim progu struny trzeciej. Wydaje mi się, że w ten sposób tutaj uzyskamy bardziej spójną pozycję lewej dłoni, która będzie pasowała bardziej do całości tej zagrywki. To będzie przynajmniej dla mnie takie ułatwienie. Czyli gram sobie ten power chord, potem jeszcze dwa razy. Następnie przekładam ten kształt na czwarty próg struny piątej, a pod spodem na czwartej strunie małym palcem szósty próg.
Wszelkie materiały dodatkowe do moich lekcji na YouTubie, takie jak wideo tabulatury, pliki Guitar Pro oraz tabulatura w P D F-ie, są dostępne dla patronów oraz dla osób wspierających kanał. Informacje o tym, jak uzyskać dostęp do materiałów, znajdziesz w opisie tego filmu.
Pora na zwrotki. Możemy je zagrać na identycznym, czystym brzmieniu jak chwilę wcześniej. Można tylko dodać troszkę więcej reverbu, aby mocniej zambientować nasze brzmienie. Podzielimy sobie naukę zwrotki na dwie osobne partie gitary, a na koniec połączymy je w jedną wspólną, nieidealną, ale pozwala nam grać ten utwór samotnie, bez drugiego gitarzysty, więc ma to swoje plusy, jak i minusy. Decyzję pozostawiam każdemu. Ważne, żeby wiedzieć wszystko o tym, jak zagrać obydwie partie, a następnie opcjonalnie je ze sobą połączyć. Teraz partia numer jeden, czyli granie pojedynczych dźwięków akordów, coś co jest bardzo charakterystyczne dla gry Janka Borysewicza. Aby to zagrać, musimy pominąć pierwsze dwa i pół taktu. Zaczynamy dopiero w połowie trzeciego taktu, a konkretnie mówiąc na literkę I zaraz po trójce. Liczymy sobie tak, raz i dwa i trzy i cztery i. I ta partia wybrzmiała sobie również poprzez czwarty takt. Jak to zagrać?
Nie wiem, choć się domyślam.
Układamy lewą rękę w sposób klasyczny, tak jak wcześniej tłumaczyłem. Mały palec na szósty próg struny czwartej, następnie palec wskazujący na trzeci próg struny trzeciej, a na drugiej strunie palcem środkowym czwarty próg. Tutaj może to być ciężkie do zagrania bez właśnie tej klasycznej pozycji lewej dłoni. Zobacz, jak tak zagram, dosięgam, ale na przykład mały palec już będzie wytłumiał strunę pod spodem, więc warto się przyłożyć do konkretnego złapania właśnie tej pozycji, tak jak mówię. Teraz cóż, wystarczy na tą literkę I pomiędzy trójką a czwórką zagrać trzy dźwięki jako struna po strunie w kierunku od najgrubszej do najcieńszej. Przyszła teraz pora na drugą partię gitary, tą, która jest oparta o power chordy. Po kolei będziemy mieli tutaj takie power chordy jak power chord Gis, czyli czwarty oraz szósty próg, potem power chord E, pusta struna oraz drugi próg, a na koniec power chord Fis, czyli drugi próg oraz czwarty próg pod spodem. Możemy to łapać tak, że układamy naszą rękę w sposób klasyczny, czyli kciuk z tyłu gryfu, wyginamy rękę i łapiemy sobie tutaj pierwszym, a pod spodem trzecim palcem lub małym palcem. Jak komu wygodniej będzie, tak niech łapie. Kiedy takie podstawy mamy już opanowane, gramy wszystko uderzając w dół w rytmie ósemkowym oraz za pomocą techniki palm mutingu. Jak ją wykonać? Musimy przełożyć tą część dłoni na końcówki strun tutaj, zakrywając je na odległość około od trzech do pięciu milimetrów. Uważam, że taka, takie zakrycie spokojnie wystarczy, wytłumi nam struny w pożądany sposób, ale nie wytłumi ich za mocno. Pokażę różnicę. Tak należy to grać, tak sobie wytłumić. Wtedy będzie tak charakterystycznie i fajnie to brzmiało. Teraz gramy tak, trzy i cztery i gis, dwa i trzy i cztery i E, dwa i trzy i cztery i fis, i dwa i trzy i cztery i fis, i dwa i trzy i cztery i. Możemy ostatni takt akordu fis zagrać nieco inaczej za pomocą tej charakterystycznej zagrywki.
I gramy ją na literkę I zaraz po jedynce, czyli Fis jako trzeci takt. Raz i dwa i trzy i cztery i raz. W taki oto sposób. Natomiast omówmy sobie, jak to zagrać. Będziemy tutaj cały czas wracali do drugiego progu na szóstej strunie granego środkowym palcem. Ten właśnie drugi próg. Pod spodem pierwszym palcem na piątej strunie jedynkę, z powrotem ten drugi próg, teraz małym palcem czwarty próg na strunie piątej i z powrotem ten oto drugi próg. Dwa, trzy, cztery, raz. I od nowa. Kiedy udało nam się już opanować jedną i drugą wersję grania zwrotki, połączmy je w jedną spójną całość. Rozpoczynamy od wersji power chordowej, tak jak wcześniej tłumaczyłem, czyli power chord Gis, raz i dwa i trzy i cztery i power chord E i dwa i trzy i cztery i power chord Fis i dwa i trzy. No i na koniec melodia do zagrania. Rozpoczniemy sobie to bardziej szczegółowe tłumaczenie od taktu trzeciego granego na power chordzie Fis. Tak jak zawsze, klasyczna pozycja lewej dłoni przy power chordach i w przypadku tej zagrywki, jeśli dobrze pamiętasz, to również należy taką klasyczną ułożyć. Teraz gramy do trójki w odliczaniu power chord Fis, czyli raz i dwa i trzy. Następnie mały palec wędruje strunę niżej na czwarty próg i wykonuje slajd od czwartego do szóstego progu. Całą resztę gra się tak jak wcześniej, więc po prostu to wygląda tak. Raz i dwa i trzy. Czasami bywa to uporczywe do zagrania bez jakiegoś przypadkowego wytłumienia, w związku z tym właśnie wpadłem na taki pomysł, aby wykonywać te slajdy. One troszkę ułatwiają przejście w taki kontrolowany, stopniowy sposób do tego dosyć dziwnego akordu do zagrania, a jeżeli próbowalibyśmy go zagrać od razu, będzie trochę ciężej, dlatego po prostu spróbuj go układać struna po strunie i palec po palcu wtedy po kolei.
No, w końcu przyszła nam pora na refren, czyli wisienkę na torcie tego utworu. Aby dobrze zagrać refren, ustawmy sobie dosyć mocny przester na wzmacniaczu oraz wybierzmy przystawkę przy mostku na selektorze przystawek. Dobrze jest tutaj, tak samo jak wcześniej, lawirować między luźną a klasyczną pozycją lewej dłoni, to nam troszkę ułatwi grę, a ta zagrywka rozpoczyna się na dwa w odliczaniu, czyli pomijamy jedynkę i rozpoczynamy na dwa takim dźwiękiem jak czwarty próg na drugiej strunie grany palcem środkowym. Potem mamy czwarty próg na trzeciej strunie palcem wskazującym, potem szósty próg na czwartej strunie palcem serdecznym, następnie siódmy próg na piątej strunie palcem małym. Na przestrzeni tych kilku dźwięków już widać, że z pozycji luźnej bardzo przechodziliśmy w tą klasyczną, aby łatwo było nam dosięgnąć tych konkretnych dźwięków. Następne dźwięki to czwarty próg na czwartej strunie palcem wskazującym, szósty próg na strunie czwartej palcem serdecznym, potem czwarty próg na strunie trzeciej palcem wskazującym, następnie szósty próg na strunie czwartej palcem serdecznym. Uwaga, ten próg będzie troszkę dłuższy do zagrania potem. Jeszcze dłuższy dźwięk na czwartym progu struny czwartej palcem wskazującym do zagrania. Całość tego zabrzmi tak. trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Następnie pozostaje nam do zagrania zagrywka, która brzmi tak. Gramy ją na końcu każdej linijki. Rozpoczyna się tak jak wcześniej tłumaczyłem na literkę I zaraz po jedynce. I gramy po kolei dwa, jeden, dwa, cztery, dwa. I uwaga, za czwartym razem, kiedy gramy tą linijkę, kończąc refren, gramy troszkę inaczej tą zagrywkę. Gramy dwa, jeden, dwa, dwa, jeden, cztery, dwa, a potem przechodzimy na mostek.
Przyszła pora na mostek, czyli ostatnią partię gitary w dzisiejszej lekcji. Jak dobrze zostało pewnie przez Ciebie zauważone, brakuje jeszcze solówki, ale ją umieszczę w następnej lekcji, którą wypuszczę, nie wiem jak szybko, ale dajcie znać w komentarzu, jak bardzo chcecie tą lekcję z solówką. Jeżeli będzie duże zaangażowanie, no to wtedy postaram się jakoś przyspieszyć ten proces. No dobra, zaczynamy. Mamy tutaj barwę czystą, tak, taką samą jak w intrze i zwrotce. I możemy to zagrać również na przesterze, co również brzmi bardzo kozacko. Tutaj oczywiście każdy niech podejmie sobie własną decyzję. Układamy lewą rękę w klasyczny sposób i rozpoczynamy grę od power chordu Gis, granego na czwartym progu szóstej struny palcem wskazującym i pod spodem będzie to na piątej strunie szósty próg palcem serdecznym. Uderzając w dół, potem przekładamy na power chord E, czyli pusta najgrubsza struna, a pod spodem na piątej strunie drugi próg palcem wskazującym i uderzamy trzy power chordy E grane w ten sposób. Potem power chord Fis, drugi próg na strunie szóstej wskazującym i czwarty próg na strunie piątej palcem serdecznym. I cały ten takt zabrzmi tak. trzy i cztery i gis, E, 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 Fis. Tak to będzie leciało. Następnie potem musimy zagrać taką oto zagrywkę. Coś takiego do zagrania. Teraz na samym początku powiedzmy sobie, że ona się zaczyna na raz i, czyli na literkę i zaraz po jedynce w odliczaniu. I gramy po kolei na drugim, na drugiej strunie czwarty próg do drugiego, pull offem, małym palcem do pierwszego palca. Potem mały palec na trzeciej strunie czwartym progu, na trzecim progu trzeciej struny palec serdeczny i na pierwszym progu trzeciej strunie palec, struny palec wskazujący. Potem strunę wyżej, czwarty próg małym palcem, drugi próg palcem środkowym oraz pierwszy próg palcem wskazującym. I teraz powolutku cztery, dwa, cztery, trzy, jeden, cztery, dwa, jeden, zero <laughs> i Sylwester. No i potem musimy zagrać znów power chordy. Gramy power chord Cis, czwarty próg na piątej strunie wskazującym, następnie szósty próg na strunie czwartej palcem serdecznym. Potem trzy power chordy Fis, tak jak wcześniej były grane, czyli drugi i czwarty. I power chord Gis. Te power chordy tłumaczyłem, więc nie ma co tutaj powtarzać się. No i na koniec ostatnia zagrywka to coś takiego. Czyli środkowym palcem uderzam czwarty próg struny czwartej, potem strunę niżej trzeci próg palcem wskazującym, wykonuję slajd do szóstego progu, wracam z powrotem na trzeci, również slajdem i gram ponownie czwarty próg.
Tam, gdzie rozpocząłem tę zagrywkę.
Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tę piosenkę. Jeśli tak, to daj znać w komentarzu, jak Ci poszło, zostaw łapkę w górę pod tym filmem oraz zasubskrybuj ten kanał. Możesz również rozważyć zostanie patronem i za drobną kwotę wsparcia zyskać naprawdę wiele edukacyjnych gitarowych materiałów. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.